Lech Makowiecki. Ja, szczerze mówiąc, nie mam pytania. Mam raczej podpowiedź i sugestię. Ilu nas na tej sali jest? No, kilkadziesiąt osób, może sto, może, może więcej. I praktycznie niewiele osób z tej historii wniesie to dalej. Należałoby raczej uruchomić mechanizm, który te Państwa wspomnienia przekuwa na środki takiego, takie medialne docierania do społeczeństw całych krajów, całych, całego świata, czyli piosenki, teledyski, filmy fabularne, seriale. Na dobrą sprawę dobrze zrobiony film historyczny potrafi zmienić w mentalności ludzi wszystko. Właściwie wszystko. Młodzież nie ma czasu ani ochoty czytać grubych tomisków, takich właśnie, mało obrazków, drobne literki, ale z chęcią pójdzie na dwugodzinną, taką w prawdziwym hollywoodzkim stylu fabułę, obejrzy sobie kawałek historii i zrozumie, bo się wzruszy, zrozumie, kim my jesteśmy. To właśnie w tym kierunku należy teraz, ponieważ państwa jest coraz mniej, jak najwięcej robić. Po pierwsze nagrywać państwa wypowiedzi, po drugie pisać scenariusze i wypuszczać to w świat. Parę hollywoodzkich opowieści w tym dobrym słowa znaczeniu. I właściwie nie będzie niemieckich obozów polskich obozów koncentracyjnych, tylko German Dead Camps. Tylko tyle i aż tyle. Ale to już nie do nas. To już raczej do, do ludzi rządzących kulturą, do, do, do decydentów.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.